Lady Colin ujawnia, Meghan adoptowała Archiego i odmówiła szczepień. Czy Archie Harrison nigdy nie był biologicznym dzieckiem Meghan Markle? A jeśli tak, dlaczego Lady Colin Campbell właśnie teraz publikuje dokumenty, które mogą zburzyć fundamenty królewskiej sukcesji? Wstrząsające rewelacje brytyjskiej arystokratki wskazują nie tylko na tajną adopcję, ale też na kontrowersyjną decyzję Meghan o odrzuceniu szczepień dla syna. Pałac milczy, media płoną, a świat zastanawia się, czy historia Archiego to starannie wyreżyserowana iluzja? I co jeszcze może skrywać życie za murami Montecito? Dokumenty adopcyjne ujawnione. Meghan odrzuciła szczepienia dla Archiego, a Lady Colin Campbell upublicznia tajne akta. Co jeśli wszystko, co dotąd sądziliśmy o Archiem Harrisonie, okazałoby się jedynie starannie skrojoną iluzją? W jednej z najbardziej wstrząsających rewelacji ostatnich miesięcy, Lady Colin Campbell, znana z bezkompromisowych i często kontrowersyjnych odkryć, ogłasza, że Archie Harrison nie jest biologicznym synem Meghan Markle. Co więcej, według niej sama Meghan miała świadomie zrezygnować z podstawowych szczepień dla chłopca. Te informacje rozpętały prawdziwą burzę, od pytania o linię sukcesji, przez lawinę oburzenia w mediach społecznościowych, aż po wątpliwości dotyczące odpowiedzialności rodzicielskiej księżnej Sussex. Tło kontrowersji. Małżeństwo księcia Harry'ego i Meghan Markle przez pewien czas uchodziło za nowoczesny symbol otwartości i różnorodności w konserwatywnej monarchii. Ich decyzja o odejściu od królewskich obowiązków i przeprowadzka do Stanów Zjednoczonych wydawała się krokiem ku większej autonomii. Narodziny Archiego w maju 2019 roku przyniosły chwilę wytchnienia, nowa generacja Windsorów, hybryda brytyjskich tradycji i amerykańskiej świeżości. Jednak od samego początku pojawiały się ciche pomruki. Nietypowy sposób prowadzenia ciążowego ogłoszenia, ukrycie miejsca porodu, zwłoka w upublicznieniu aktu narodzin, to wszystko budziło pytania. Lady Colin Campbell, autorka głośnych książek o życiu rodziny królewskiej, od dawna zarzucała Meghan manipulację wizerunkiem i nadmierną tajemniczość.
Teraz podnosi stawkę, twierdzi, że Archie został adoptowany w tajnym trybie, a szczepienia w ramach brytyjskiego kalendarza szczepień zostały przez Meghan celowo odrzucone. Adopcja w cieniu pałacowych murów. Według Lady C. istnieją tajne akta, dokumenty adopcyjne przechowywane poza centralnymi archiwami pałacu Buckingham. Miałyby one potwierdzać, że Archie jest synem innej kobiety, przekazanym Meghan i Harry'emu w ramach dyskretnej, międzynarodowej procedury. Zgodnie z tą wersją, wszelkie ceremonie związane z narodzinami były jedynie fasadą, by przed światem ukryć prawdziwe okoliczności przybycia chłopca na świat. Brak publicznych zdjęć z samego momentu porodu, opóźnione ogłoszenie nazwiska osób obecnych przy łóżku porodowym i listy gości na chrzcie, to fragmenty układanki, które według biografki wskazują na blokadę dostępu do rzetelnych informacji. Linia sukcesji pod znakiem zapytania. Otwarte pozostaje pytanie, jak przyjęcie adoptowanego dziecka wpłynęłoby na miejsce Archiego w kolejce do tronu. Tradycyjnie w brytyjskim prawie sukcesyjnym status prawny dziecka adoptowanego nie daje automatycznego prawa do tytułów ani intronizacji, chyba że król wydaje specjalne wyłączenia. Jeśli doniesienia Lady C są prawdziwe, pałac może wkrótce zmierzyć się z kryzysem prawnym i wizerunkowym, musząc wyjaśnić, na jakiej podstawie dziecko Meghan i Harry'ego zostało wpisane na listę sukcesyjną. Kontrowersja wokół szczepień. Drugą, równie bulwersującą tezą jest rzekomy sprzeciw Meghan wobec obowiązkowych szczepień dla Archiego. W Wielkiej Brytanii przyjęcie szczepionek zgodnie z kalendarzem NHS, m.in. przeciwko odrze, śwince, różyczce czy błonicy, to nie tylko kwestia zdrowia, lecz także gest solidarności z instytucjami publicznymi. Lady C twierdzi, że Meghan, pod wpływem holistycznych trendów wellness z Los Angeles, miała zrezygnować z podawania szczepionek, ufając wyłącznie alternatywnym metodom wzmacniania odporności. Jeśli prawdziwe, to posunięcie sprzeczne z dotychczasowymi standardami królewskiej rodziny i narażające Archiego na realne ryzyko. Publicyści natychmiast zareagowali ostrymi opiniami. Jedni uznali Meghan za nieodpowiedzialną matkę, inni bronili prawa rodzicielskiego wyboru, tłumacząc, że forma opieki nad dzieckiem to sprawa intymna i nie podlega ocenie z zewnątrz.
Reakcje dworu i milczenie Sussexów. Do tej pory ani pałac Buckingham, ani sam książę Harry i Meghan Markle nie wydali oficjalnego komunikatu w sprawie tych zarzutów. Tradycyjna zasada never complain, never explain zdaje się w tej chwili tracić na skuteczności, bo milczenie tylko podsyca spekulacje. Według nieoficjalnych doniesień z królewskiego otoczenia, toczą się za kulisami gorączkowe narady, by przygotować ewentualne oświadczenie lub podjąć kroki prawne, być może pozew o zniesławienie. Społeczny spór i polityczne reperkusje, hasztagi typu Archiadoption czy Sussex Antivax rozgrzały media społecznościowe do czerwoności. W brytyjskim parlamencie pojawiły się nawet sugestie, by zweryfikować, czy osoby publiczne związane z rodziną królewską mają obowiązek transparentności w kwestii zdrowia swoich podopiecznych. W Stanach Zjednoczonych, gdzie Meghan i Harry osiedlili się na stałe, temat szczepień stał się polem debaty o wolności osobistej versus odpowiedzialność społeczną. Co dalej, gdy Lady Colin Campbell zapowiada kolejne rewelacje i zbliża się premiera jej nowej książki ujawniającej prawdziwe okoliczności narodzin Archiego, jedno pozostaje pewne, ten skandal nie ucichnie tak łatwo. Księżna Sussex stoi przed dylematem, czy zachować milczenie i ryzykować utratę części opinii publicznej, czy wydać rzeczowe oświadczenie, by zamknąć ten wątek raz na zawsze? A pałac Buckingham musi zdecydować, jak pogodzić tradycyjną ostrożność z potrzebą przecięcia plotek i ochrony reputacji monarchii. Najważniejsze pytania, na które świat czeka dziś na odpowiedź, czy istnieją wiarygodne dokumenty potwierdzające adopcję Archiego? Jak sprawa szczepień wpłynie na zdrowie i wizerunek młodego Sussexa? Czy Harry i Meghan zdecydują się na otwartą konfrontację z Lady C lub kroki prawne? Jak długo monarchia pozostanie bierna wobec tych oskarżeń? Jedno jest pewne, saga o adopcji Archiego i odmowie szczepień podważyła dotychczasowy obraz Sussexów jako symbolu nowoczesnej, otwartej i odpowiedzialnej rodziny królewskiej. Bez względu na to, jak zakończy się to medialne starcie, pozostawi trwały ślad w historii dynastii Windsorów.